Cześć, tu Beata. Dzisiaj opowiem Wam o zabawkach marki vtech z serii Tut Tut Autka. Tut Tut Autka to wyjątkowe zestawy, w których autka rozpoznają tory i odpowiadają różnymi zwrotami. Zobaczcie sami. Poznajcie remizę strażacką. W tym zestawie znajdziecie 4 punkty rozpoznające pojazdy oraz autko, straż ratowniczo-gaśniczą. Jak na prawdziwą remizę strażacką przystało, znajdziecie tutaj wiele elementów, które są potrzebne strażakowi w akcji ratowniczej. Jest tutaj ześlizg strażacki, ruchome drzwi, obowiązkowy hydrant czy sygnał alarmowy. Wyruszając na ratunek, po drodze możecie spotkać różne przeszkody, na przykład płomienie. W każdym zestawie Tut Tut Autek znajdziecie autko, które również może być samodzielną zabawką. Każde autko mówi, gra i śpiewa w języku polskim. Wystarczy poruszyć autkiem lub nacisnąć przycisk buźkę, aby usłyszeć ciekawe zwroty i piosenki. Jeszcze więcej zwrotów usłyszycie, bawiąc się autkami na punktach rozpoznających. Punkty rozpoznające to specjalne miejsca na torach, które autko rozpoznaje.
Śpieszmy się do pożaru! Jedź!
Gdy przejedziecie autkiem po takim punkcie, autko odpowie zwrotami, w zależności od tego, w jakim miejscu się znajdziecie.
Ruszajmy do gaszenia pożaru! Woohoo!
Jeśli spodobały Wam się Tut Tut Autka, dajcie łapkę w górę. A więcej informacji o zabawkach znajdziecie na stronie trefl.com.